Siemaneczko, z tej strony Rykski. Dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za y, F U T Champions, za rangę piątą. Sądzę, że taki odcinek też może się fajnie przyjąć, też może być spoko oglądany, więc coś dlatego dla was y, nagrywam, więc zostawcie łapeczkę i subika z dzwonkiem, jeżeli chcecie więcej nagród po prostu na tym kanale, ponieważ ja właśnie zawsze jak sobie będę wbijał, to... Dobra, więc już wracam. Sterownik karty graficznej mnie wywalił, nie wiem <laughs> czemu, przez to, że może taką rangę wbijam. Nie wiem, kto wie. Więc dobra, idziemy do pików, zobaczymy, co trafimy. Jestem mega podjarany, bo pierwszy raz wbijam tą rangę, w sumie drugie to jest F U T Champions, a ja wcześniej biłem rangę gorzej, no więc nie aż tak słabo, ale lecimy. Jest Bilba, okej. Okej. Kante chyba nie był więcej warty, nie? A czy to jest... A, to są i tak niewymienne, no dobra, nieważne. Więc bierzemy foder. Kobla mam, ale chyba wymiennego, więc sobie go weźmiemy. Nie mam wymiennego. O kurde, to teraz odwaliłem. No niestety, brak żadnej karty eventowej, ale mamy osiem siedem, osiem siedem, osiem osiem, więc nie jest źle. Więc dobra, lecimy do paczek, mam nadzieję, że coś fajnego trafimy. Jeszcze tutaj mam jakieś słabsze paczki, ale je to sobie tak szybko pominiemy. No i dobra, mamy te główne paczki. Na początku paka za pięćdziesiąt koła. Zobaczymy, czy jakąś kartę eventową nam się uda trafić. Oby. Tutaj ta napastniczka z Manchesteru City. Okej. Tomori! Okej, sześćdziesiąt koła. Nice. Mega, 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 mega nice. Według mnie. Yy, mega fajnie. Dobra, mamy Tomoriego, więc już jesteśmy zarobieni. To mi się bardzo podoba. Teraz paczka Ultimate, więc to ja już tak naprawdę jestem usatysfakcjonowany, bo mamy z tego F U T Champions sto koła, więc no, mi się to mega podoba. Tutaj nie wiem, kogo mamy. O, to paka Ultimate, a to mega słabo. Oj, słabiutko. Bardzo słabiutka paczka Ultimate. Najsłabsza <laughs> chyba, jaką widziałem w życiu, tak szczerze. jedna osiem czwórka i poza tym jakiś szajs. No nic, dobra. Więc tak, zobaczymy, czy jeszcze mamy może jakąś paczkę z podglądem. Nie, nie mamy. Dobra, więc tak, teraz no, paczka osiemdziesiąt pięć razy dwa. Mam nadzieję, że karta eventowa, no tu już musi wlecieć. Więc trzy, dwa, jeden, otwieramy. Zobaczymy, co trafimy. O Boże, o Boże, nie, nie, nie. Morgan chyba to jest, czy nie? Ja nie znam ich w ogóle. Smith, ej, ona ma dziewięćdziesiąt trzy tempa. Ej, ona może być droga. Ale, kurde, to akurat ciekawe. Okej, okej, dobra. sto czterdzieści koła. Ej, jestem mega zarobiony. Mamy, no myślę, że z wszystkiego może być na trzysta tysięcy. Więc kurde, mega fajnie, nie?
Kurde, ta Smith naprawdę fajnie wygląda. Ona ma jeszcze cztery na pięć. Wow. Trochę, trochę agility mogłaby być lepsza, ale okej. <laughs> Okay. Kurde. Dobra. Ach, jestem mega szczęśliwy, mega szczęśliwy z, z tych paczek. Pokażę wam, jakim składem to wbiłem. A wbiłem to takim składem. No to jest super skład. Y, oczywiście, dobra, tutaj nie ma Bremerga. Więc tutaj tak, prawdopodobnie za Bremera właśnie może ten Tomori wlecieć, chociaż nie wiem, czy go zostawię, pewnie go sprzedam, bo się ten Bremerem dosyć spoko gra. No i coś by za Szoboszlaja się przydało. No i kurde, mi się podoba ten skład mega. Więc dobra, jeszcze tak na dobry koniec zobaczyłem, że w zadaniach miałem paczkę za czterdzieści pięć koła, więc sobie ją otworzymy. Więc tak, jeżeli odcineczek wam się podobał, zostawcie łapeczkę z dzwonem, łapeczkę z dzwonem. Zostawcie sobie subika z dzwonem, łapeczkę do góry, ponieważ mi to mówi, że po prostu chcecie więcej takich otwierań. No, więc no, lecimy z tą paczką. Argentyna, C F, Messi, Dybala. <laughs> Już myślałem, że Messiego jeszcze trafiłem na koniec, ale mamy walkout. Okej, ja się cieszę. Dybala jest okej chyba kartą. O, jeszcze Pukki. Spoko paczka, no lepsza paczka niż ta Ultimate. <laughs> No, więc ja się cieszę. I nie wiem, czy Dybala mi do składu w sumie nie wleci za tego Szoboszlaja. Ej, ej, fajnie, mega, dobra. Więc mówię, widzimy się w kolejnych odcinkach. Tutaj taki, jest taki odcinek właśnie dodatkowy. Taki, no nie wiem, może ktoś obejrzy, zobaczymy, więc pamiętajcie, że jest też opcja wspierania na kanale, więc jeżeli chcecie wspierać to, co robię tutaj, granków FIFA, tak w sumie, to, to możecie wspierać. No i do zobaczenia, siema.